Chwilę usiadłem, zapatrzyłem, wiosna, deszcz, krople pomyłek, miasto
Auto już zrobione, więc dzisiejsza podróż do Holandii, z uwagi na to, że jesteśmy blisko granicy, jedziemy zobaczyć, co się dzieje w Holandii. Pozwiedzamy. No co? Julia gotowa, mam nadzieję, że jakiegoś fajnego kopa też złapiemy, będziemy mogli pokazać. Nie jest to jakieś duże miasto, choć większe niż te małe miasteczka, także
Ustawić mi tutaj 8-8.
jasne. Dojechaliśmy już do Holandii. Mała przebióreczka za mną. Z pogody, z ulewy generalnie zrobiła się gara. My lecimy dalej. Wiem. Muszę pamiętać, że tu są drogi rowerowe i skutery jeżdżą kurwa po chodnikach praktycznie. Także trzeba się znowu przyzwyczaić. Lecimy.
Ubierzesz ten facet?
Pozwiedzamy, pokażemy i coś z Polipem. Elo.
Uczyłam się jeździć na rowerze bez trzymania. Są tutaj i tak nie
Holenderskie uliczki. Tak to wygląda. Generalnie dojechaliśmy do najbliższego, większego miasta w Holandii z Niemiec. Zobaczyć, co tutaj się dzieje. Odwiedzić jakiś coffee shop, do którego się właśnie kierujemy. Choć pokazało nam, że jest zamknięty, może być, jak dotrzemy, więc miejmy nadzieję, że nawigacja się myli.
Ja gdzieś tam to tam masz trochę.
Serdecznie pozdrawiamy. Elo. Typowe holenderskie ulice. Można zwrócić uwagę za mną. My idziemy po chodniku, od razu koło mnie są trasy rowerowe oraz trasy dla skuterów. Skuterem tutaj 50 można jeździć bez kasku, z tego co pamiętam. O, jest nasze auto tutaj.
Aha, no i ruch się nie zmienia, jest prawa strona.
Ruch się nie zmienia, jest prawostronny cały czas i chodniki oczywiście też się do tego zaliczają.
Oczywiście.
Także jak idziecie przed siebie zawsze po prawej stronie.
Trzeba zaznaczyć, że Holendrzy bardzo się tego trzymają, nie?
Tak, bardzo Holendrzy się tego trzymają.
Nie widzimy tutaj nikogo, kto idzie pod prąd praktycznie.
Tak, nawet chodnikami się chodzi, prawą stroną. Zmierzamy do coffee shopu, ponieważ są tutaj dwa tylko w tym mieście. Jeden jest zamknięty, drugi zawsze jest otwarty. I tak na przemian. A oczywiście trafiliśmy na ten zamknięty. No to teraz lecimy do tego otwartego. Rzekomo stoi tam 40 osób pod tym coffee shopem, więc może nam to troszeczkę zająć.
Gdzieś coś było napisane.
Coffee shop złapaliśmy, niestety nie wolno w coffee shopie filmować, także przepraszam bardzo, w następnym pewnie mi się to uda, bo zrobię kurwa myk taki, że nie będą widzieli kamery i chuj. Wzięliśmy Criticala, wzięliśmy sobie Afgana, haszysz, a teraz szukamy jakiegoś dogodnego miejsca, żeby móc to stworzyć, nie? Także lecimy dalej, co? Gdzieś tam widziałem jakiś kościółek, coś. Prawo, lewo, jak sobie tam życzysz.
To chodź ten.
Tu tędy idziemy, nie? Czekaj, niech przejedzie. No i git. Podobają mi się te holenderskie drogi.
Ej, a to chodnikiem chodź.
Proszę bardzo. Wszędzie kosteczka, ale to jest wszędzie standard, nie? W Holandii generalnie takie drogi, nie? I takie podłoża między uliczkami generalnie. Tu jakaś większa rezydencja. Proszę bardzo. Ja muszę troszeczkę wyostrzyć. Tak to wygląda. No ładniej niż w Niemczech. Kurwa, no ładniej, no. Nie ukrywam, że...
Tego chyba
Chodź, chodź, chodź. Nie ukrywam, że na pewno jest o wiele ładniej. W sklepie już byliśmy. Wydaliśmy całe 2 euro. Te ceny generalnie w sklepach zaczynają być podobne jak u nas.
Zapicie Kinder Bueno.
Tak, za picie Kinder Bueno, dwulitrowy sok Kinder Bueno zapłaciliśmy 2 euro.
No to w przeliczeniu na polskie to by było 8 zł.
No 8 zł, nie? No, czyli nie jest tak źle, nie? Wszędzie pachnie babką. A my nie możemy sobie znaleźć miejsca, żeby to zwinąć. No, a jeszcze nie mamy bibułek. Tego lecimy. Cyk. Puby się powoli zapełniają, no bo tutaj wiecie też zaczyna się gdzieś mniej więcej od 16, jak ludzie wracają z pracy, idą odpoczywać, nie?
Skręć w lewo.
Ja nie chcę skręcać w lewo. Chcę iść tu, o. Tu na pewno coś złapiemy. Wybijamy się na holenderski deptak. To jest cały deptak, nie? Musimy... Wszędzie unosi się zapach jarania. Już się wkurwiać zaczynam, że nie możemy znaleźć jakiegoś kurwa miejsca.
Nie miejsce, tylko
Tu będą zawsze. Także w piekarni może niekoniecznie, ale na pewno będzie za chwilę to.
piekarni.
O. Mój pies też lubi Holandię, więc
Sorry, weet je misschien waar is...
trzeba.
Jesteśmy w całym centrum miasta. Za mną nie katedra, ale piękny kościółek. Zawsze od rynku zaczynają się puby. Ludzie zaczynają wychodzić na miasto. A wieczorami, no to już jest tutaj ciasno. Holenderskie puby. Lecimy.
Ja ten zapach czujesz?
Można za mną zobaczyć.
Czujesz, jak pachnie wszędzie?
Pięknie tu pachnie.
Trzeba powiedzieć, że pachnie nie tylko jeleniem, ale też kwiatami.
Tak, nie tylko tutaj paleniem pachnie, nie? Oczywiście czuć tu w większości kwiaty.
Róże.
Przede wszystkim kwiaty, rośliny, nie? Naprawdę. Chyba nawet wiem, gdzie jointa spalimy. Wiesz? Tam jest taka miejscowa za mną teraz. Wiesz? To ja już widzę, że zaraz gdzieś będą.
Ej, zobacz, jakie ładne mają tam balkony.
Tutaj wejdziemy na ten drugi, nie? Deptak, patrz. Hej, w prawo. Tu na pewno coś złapiemy. Zaraz się cofniemy. Dobra. Weszliśmy na drugą część deptaku. Mam nadzieję, że tutaj coś będzie. Jesteśmy na drugim takim rynku w miasteczku. Za mną, jak mówiłem już, kościół. Tutaj pewnie ratuszowe sprawy. No i oczywiście ludzie w restauracjach zaczynają się zbierać i spędzać miło popołudnie.
Rozglądaj się za tą szopę.
No, pytałaś się gdzie jest, nie?
No, mówię, że tutaj.
No to powinien być. Szukamy cały czas nadal jakiegoś kiosku, bo to tylko jest jakieś sprawy restauracyjne non stop. Ja chcemy jeszcze sobie kupić coś do picia, ewentualnie i bibułki. Pierwsze zakupy zrobione, bon skręcony. Pokaż, masz tam tego opakowanie z tego Critical. Haszysz też masz.
Na spróbę wzięliśmy Criticala, choć już takiego kiedyś wyhodowałem. I był przepyszny. Criticala i
Poland.
oczywiście Afganik. Afganika sobie skonsumujemy wieczorkiem do snu. Teraz sprawdzamy. Schowasz, kochanie? Teraz sprawdzamy Criticala. Polecimy z nim kurwa grubo zaraz.
Do zera.
Ja sobie to dokończę, poczekaj. No. Bierzemy plecak? Musimy, nie?
Mhm.
Na całe szczęście. I mamy bibułki, i mamy palenie. Za to mam coraz mniej pamięci na karcie. Idziemy do parku. A w tym parku polimy joya. I lecimy dalej. Jesteśmy na parku.
Tam to będzie ten.
Miło, przyjemnie.
Zielonki.
Mały holenderski parczek.
A dużo tam jest
I mały joint. Dużo jest Abduli, ciapaty tu. A my idziemy. A tam też? Poczekaj, ja to obadam. Ja to wszystko sprawdzę. Dobrze. Także lecimy. Pierwszy holenderski joint. Dzisiaj. Buszek za was, mordeczki. Prosto z Holandii. Criticala dzisiaj smoczymy, a wieczorem, tak jak mówiłem, pewnie Afgana. Ktoś mnie tu podgląda tej. Bardzo dobry. Zawsze, z tego co pamiętam, holenderskie palenie ma to do siebie, że no po naszym schodzi palenie, łapiesz muła i czuć takie kurwa generalnie zejście tego palenia. A tutaj tego nie ma. Schodzi, nie ma muła, nie ma palenia. Trzeba kopcić następne po prostu.
O, w Holandii jest. Aha, nagrywasz jeszcze.
No dobrze. Mów. Co w Holandii?
W Holandii alarmowy też jest 110?
Mhm.
Bo już nie pamiętam.
W Holandii, w Niemczech alarmowy numer 110, a w Holandii nie pamiętam. Jeszcze raz zdrówko, zdrówko za was, mordeczki.
Ile to jest 110?
A ja?
I bez przypału, bez niczego. Leci, kochani, go na trawie. Można sobie zapalić w spokoju w parku jointa, nie przejmując się, że zaraz zostanie zatrzymany. Łącznie kurwa z przeszukaniem mieszkania i z dołeczkiem.
Ale za to możesz dostać mandacik.
No, lepszy mandacik niż kurwa sprawa karna w Holandii, nie?
Albo zaklacik.
Tak jest. Także my zagłębiamy się w dymie, odpoczywamy, chilloutujemy się i zaraz wracamy pewnie. Elo. Spaliliśmy wąsa. Powiem wam szczerze, że musimy iść jeszcze jednego zrobić. Ale następnego zrobimy z haszem. Mamy jeszcze afganik, więc my dużo jaramy, więc pewnie dlatego, ale no szału nie było. Critical. Tak sobie. Zaraz zamieszamy do niego Afgana i zobaczymy, jak to będzie klepać. Nawet zwykły sok w kartonie to lepiej smakuje. Ja nie wiem, o chuj chodzi. Cały klimat generalnie, otoczka, że jesteśmy w Holandii, no powoduje to, że te jointy są smaczne. My zaraz lecimy z parku, musimy znaleźć auto i no musimy skręcić jeszcze jednego packa. I powędrujemy tu trochę, by móc dać jakieś relacje ciekawe. Elo. Wszędzie spokój, cisza. Ludzie przychodzą sobie powypoczywać. Wychodzimy z parku. Tak jak mówiłem, lecimy do samochodu. Skręcimy następnego wąsa. I powędrujemy dalej. Zobaczymy, co się dzieje jeszcze na tym mieście. Bo też przyjechaliśmy z Niemczech tutaj dzisiaj na chwilę. Więc nie będziemy tego czasu marnować, że tu już jesteśmy. Więc no troszeczkę jeszcze postaramy się pochodzić i coś wam pokazać.
Nie marnujemy, bo nawet tutaj jak się chodzi, to się człowiek uśmiecha, bo przeważnie ludzie tutaj jak cię mijają, to są do ciebie uśmiechnięci.
Tak, no. To jest zupełnie inna kultura i mentalność ludzi. Oczywiście.
Nie ma takiej toksyczności, zawiści.
Tak.
Oczywiście ona też gdzieś tam jest, są różni ludzie w Holandii, ale tacy Holendrzy na przykład, nie, oni są przyjaźnie nastawieni. Jak widzą obcokrajowca, nie patrzą jakoś dziwnie.
Tak, uśmiechają się. Dzień dobry, do widzenia, proszę, dziękuję. To jest taka kurwa podstawa, nie?
I nieważne, czy mówisz po angielsku, łamanym angielskim, czy po holendersku, czy nie patrzą na to, jak wyglądasz i tak dalej.
Dlatego uważamy, że to jest nasze docelowe miasto.
Miasto. Kraj, nie? Bo miasto to jeszcze sobie wybierzemy generalnie, do którego dojedziemy.
Miasto nieobrane.
To miasto na pewno nie, nie? Odpada, jest za małe. No i dwa coffee shopy, kurwa, na całe miasto. No co to ma być do jasnej cholery?
Tutaj, nie? Tak.
Tak, chyba.
Tutaj szliśmy, no.
No.
Tam pani zakonnica idzie.
Jeszcze raz serdecznie pozdrawiamy. To, co nam się uda fajnego wychwycić, no to wam pokażemy. Kraj. A teraz to musimy znaleźć, kurwa, auto. Bo parkingi to tutaj też nie są za darmo. A?
Holenderski kościół. Kapitale Zal.
Czyli tam jest kościół. Ale tam nie można wejść. Bramy są otwierane, dobra.
To jest katolicki chyba kościół.
I tak jak już zrobiliśmy wąsa z Afganikiem, z haszyszem, zresztą widać, jak się kurwa kopci. Bęk. Przestał się kopcić. No to powiem wam, że ten Afgan kurwa jest kozak, nie? Generalnie poczułem już go po kurwa dwóch chmurach. Klejący. Patrz to, co mam jeszcze kurwa na palcach. Afgan. Na szczęście nie musimy się jakoś kurwa wielce kryć, bo jesteśmy w Holandii. Jeszcze raz buszek za was, mordeczki.
Ale trzeba pamiętać, że paląc w miejscach publicznych w Holandii można dostać mandat. Bo to nie jest tak, że tutaj jest legalizacja i możesz sobie chodzić po ulicy i sobie jarać wszędzie, gdzie ci się podoba, bo są ludzie, którzy nie palą i sobie tego nie życzą.
Dokładnie. Tego nie życzą po prostu, no. Ale są też miejsca, gdzie można zapalić i generalnie
I tak naprawdę miejscami przeznaczonymi do palenia są wyłącznie domy i coffee shopy.
coffee shopy, tak, dokładnie tak.
Więc generalnie tutaj też nikt nie robi jakiegoś super problemu, ewentualnie możecie dostać mandat, nie?
Tak, ale no najważniejsze, nie chodzić, nie awanturować się, nie robić jakiejś pizdy nachlanym, no bo wtedy wiadomo, że no nie odpuszczają mnie.
Zależy. Aha, i przede wszystkim nie kurwować, nie? Bo jak...
No staram się też nie kurwować, więc postaram się w następnych filmikach.
To jest najbardziej popularne słowo wśród Polaków za granicą, więc każdy wie, co mówicie.
No, bardzo dobre.
I no jak słyszą kurwa, kurwa i jak siedzą dwie starsze panie, to na pewno też mogą się zaniepokoić.
Aż mi się kurwa kijek zaczął chwiać tej.
<laughs>
<laughs> Dobrze. Tak. Pogoda znowu wyśmienita. Ubraliśmy się, przygotowani byliśmy generalnie na deszcz, ale no zaskoczyło nas w Holandii to, że jest gorąco. I zaraz lecimy dalej.
Mhm.
No ale
Mnie nie zaskoczyło, bo ja wzięłam ze sobą zapasowe krótkie spodenki w razie W, ale problem jest taki, że nie mam gdzie ich przebrać.
no ja wziąłem ze sobą koszulkę na ramkach, nie? Także Dawaj jeszcze tego wąsa, pyszny. Naprawdę. Tu jakoś ten wąs inaczej kurwa smakuje, ja nie wiem. Nie?
Bez kitu. Więc najlepiej spalić wąsa w Holandii. Tak jak najlepiej zjeść frytki belgijskie w Belgii.
Tak. W Belgii. Dokładnie.
Tak naprawdę śmieszki, heheszki, ale zioło wcale nie wywodzi się z Holandii.
Tak. Cindy. Zioło wywodzi się z Indii. Holandia zalegalizowała chyba jako pierwsza marihuanę i jest... No nie ma takiego przypału generalnie jak u nas. Wiadomo, że no, nie podchodzą, nie ryją od razu i nie jeżdżą ci po chacie, szukają, czy coś masz więcej.
Tylko trzeba pamiętać, że też jest wskazana ilość na osobę, jeżeli gdzieś się przemieszczamy z tym, nie?
Tak, do piątki można mieć przy sobie, także
Więc jeżeli planujecie wakacje i sobie bierzecie ze sobą 5-10 gieta, to możecie być pewni, że w parku gdzieś tam będą was szczepać. Jak będziecie mieli taką ilość przy sobie, no to może już być mały problem.
generalnie zabierają i wlepiają mandat, nie?
No nie, no mogą też wziąć na przesłuchanie, jeżeli to jest większa ilość, nie? No chyba bardzo jakaś tam, nie wiem, 15 gieta.
Tak, no. A już na pewno zatrzymują, zabierają i wlewają mandat, jak jesteś najebany i robisz dym, nie?
No, to jest
Tak, dlatego tutaj nie ma dymów. Ludzie się chilloutują, uśmiechają do siebie. No i chyba o wiele lepiej w ten sposób żyć.
o wiele lepiej.
Według mnie.
Według każdego chyba.
No nie, bo kurwa zdarzają się świry, gdzie lubią pizdę po prostu i... Też
Pokaż w ogóle, jak to ładnie wygląda, ten cały park.
jesteśmy w parku. Weszliśmy w takim parku generalnie, gdzie mogliśmy stanąć za darmo samochodem, no bo tylko do godziny można parkować, a godzina ile kosztowała? 2 euro, nie? Godzina postoju na parkingu kosztuje 2 euro w tej chwili. W Amsterdamie słyszałem, że 9 już, nie? Czy 8?
Masakra.
No, także no to jest grubo, nie? Jesteśmy w parku. Śliczny park. Spokój, cisza. Można się zrelaksować. Usiąść na chwilę, przysiąść, napijemy się jeszcze i śmigamy dalej.
W ogóle, będąc w Holandii, można sobie kupić taki soczek w kartonie.
Właśnie już mówiłem, no.
I ten soczek w kartonie smakuje wedle mnie jak guma mamba truskawkowa.
No. Zajebisty jest, no naprawdę. I za euro był, nie?
I delikatnie taki musujący jest, nie?
Tak. Czuję, jak mnie musuje. Teraz będę musiał się dziś złamać, kurwa.
Chuj.
<coughs> Przypał, chuj. No i oczywiście pokażę wam, bo no kurwa chyba tu wszyscy przychodzą palić, nie? Raz. Dwa.
3,
Tam jest otwarte.
4. I zaraz będzie piąty.
Nie, bo my ładnie...
Nie, my ładnie wyrzucimy do śmietnika. Mimo wszystko kulturalnie się też potrafimy zachować. Żeby nas stąd nie wyjebali po prostu.
Życie bezlitosne, wystawię cię na chłostę. System nagród kar, podtrzymać moralność. Człowieku wdepnąłeś, kurwa, niezłe łajno. Nie przejmuj się mordo, są nas miliardy. Nie znamy dobrze ziemi, a obserwujemy gwiazdy. Witam w samym środku tej jebanej układanki. Szybko dawaj do mnie, zabieraj
Ale jaja.
Nie, chuj.
Tak, dobrze idziemy, bo idziemy po tego koszulka.
No.
Tutaj później na prawo. Już mamy auto.
No ja wiem, że dobrze, dobrze idziemy.
Ty wiesz.
Od 4 godzin dobrze idziemy.
Ty nic. Ty wiesz.
Co, lecimy do Skaja? I nad wodę, nie?
Racja. Jedziemy już do Madzi. Jedziemy na obiad.
Już do Madzi. Ja pierdolę, Devola i rozjebał wszystko dzisiaj.
No.
Jutro będą kurwa te placki ziemniaczane. No tak.
Będziesz robił. Ja już robiłam ostatnio.
Zrobię, wiadomo, że zrobię.
Teraz twoja kolej.
Dzisiaj na obiad wjeżdżają dewoleje. No i co? I znowu jesteśmy w punkcie wyjścia, kurwa, jebana mać.
<laughs> W punkcie wyjścia.
<laughs> Ja pierdolę. Dobra, ja idę na stopa. Ja idę na stopa. Jest, znaleźliśmy auto. Po 6 godzinach, kurwa, idealnie w ryj. No naprawdę.
Dwie minuty później.
No, dwie minuty później.
Przecież ja cały czas dobrze szłam, a tutaj nagrywasz jak ja nagrywam się zgubię.
Jest, jesteśmy.
Jaja.
Bulldog stoi. Ciekawe, ile nam za parkingi tu kurwa policzą. Jak to wszystko kurwa zliczą, to tę pierwszą pensję będziesz musiał tam oddać.
Dobra, ja
Lecimy dalej, lecimy jeszcze na chwileczkę do coffee shopa, a potem prawdopodobnie do domciu. Serdecznie pozdrawiam, elo.
włącz ten.
Ja nie mam kurwa baterii już chyba w telefonie, żeby nawigację włączyć. My na pewno nie dojedziemy.
Ja pierdolę, ten pod prąd jedzie tej. Kurwa.
Co? Co się tu odpierdala niekiedy, to ja naprawdę...
Nie no, włącz tą nawigację, nie?
No dobra, dokąd? Do domu? Nie, Skaja.
Bo ja nie wiem, mam jechać przed siebie?
Dobra, elo mordeczki. Wracamy z Holandii. Już jesteśmy poza granicą Holandii tak naprawdę. Devolaje wygrały. Magda, zaraz tam będziemy. Piekarnik można nastawiać.
Bo jesteśmy już głodni.
Jesteśmy głodni. Chcieliśmy troszeczkę jeszcze dłużej zostać, no ale
Głód A poza tym mamy granicę bardzo, bardzo bliską, więc i tak jeszcze możemy tam podskoczyć wcześniej.
Tak jest. Na pewno w Holandii będziemy i tak docelowo, więc będziemy dużo takich relacji dawać z Holandii. No dzisiaj byliśmy tylko na moment, no bo mamy blisko, a Holandię kochamy. Czego więcej? Pogoda piękna, słońce cały czas świeci. Mykamy na obiad tej. Pozdrawiamy serdecznie, dzięki, że byliście z nami. Nie była to jakaś super wyprawa, mała wycieczka. Tak na wstęp. A co będzie dalej, to zobaczymy. Elo mordeczki, pozdrawiam serdecznie. Dajesz, mała, dajesz! Ale ona jedzie.